Cześć, witam Cię na kanale Real Life Academy. Ja nazywam się Wiktor i dzisiaj pokażę Ci, jak zaplanować trening dla osoby początkującej bądź średnio zaawansowanej, dla osoby, która już trochę trenuje, ale w sumie bez planu, dla osoby, która wraca po jakiejś tam dłuższej przerwie. Także co, bierzmy się za robotę. Ten plan i strategię, którą za chwilę Ci pokażę, można z powodzeniem zastosować u siebie przez pierwszy miesiąc, dwa bądź nawet trzy, więc możesz go podkraść albo dla siebie, albo dla swojego klienta, jeśli jesteś trenerem. Dlatego z tej formy takiej mówionej przełączmy się na nieco inny format. Także oto jestem, planujemy sobie trening dla osoby początkującej, tak jak powiedziałem we wstępie, i lecimy sobie z kolejnym slajdem. Gro osób, które zagląda na ten kanał, pewnie mnie zna, ale dla tych, którzy oglądają to pierwszy raz, widzą mnie pierwszy raz w ogóle na nagraniu, chciałem się przedstawić, więc jeszcze raz nazywam się Wiktor, jestem trenerem personalnym, który aktualnie pomaga ludziom również na treningach personalnych 1 na 1, prowadzę ludzi online, stawiam pierwsze kroki jako szkoleniowiec właśnie pod brandem Real Life Academy. I co? Fajnie, fajnie, że tutaj jesteście. Tutaj na pewno udowodnię Wam, że moja wiedza jest bardzo praktyczna i będziecie mogli jej użyć w swoim warsztacie treningowym. Ja treningi już prowadzę prawie 8 lat. Mam dużo doświadczenia w takiej pracy z klientem 1 na 1, doświadczenia w pracy z ludzkim ciałem, więc lecimy, pokażę Ci, jak ja w praktyce rozwiązuję takie sytuacje i doprowadzam ludzi do celu. Także jak to zrobić w kilku prostych krokach? Przeanalizujmy sobie te punkty, które tutaj widzicie na ekranie, czyli po pierwsze możliwości trenującego. Ile razy taka osoba może w ogóle w tygodniu być na treningu? Czy będą to regularne pory? Czy to będzie na przykład poniedziałek, środa, piątek zawsze na siłowni i wtedy ta osoba może trenować? Czy na przykład będzie trenowała sobie tak, że powiedzmy, nie wiem, 2-3 dni pod rząd ze względu na pracę będzie na treningu, potem 2-3 dni jej nie będzie i tak dalej. To też trzeba przeanalizować, ile taka osoba może być w ogóle na siłowni, na jednostce treningowej, czy 60 minut, czy 90 minut, czy 2 godziny, to wszystko analizujemy. 2. Cel trenującego. Czy w ogóle taka osoba jest zainteresowana drogą sylwetkową? Czy chce mieć na przykład super wydolność, czy chce połączyć jakiś aspekt właśnie sylwetkowy, wydolnościowy i jeszcze jakiś zdrowotny. Czy ta osoba w ogóle, <clears throat> przepraszam, czy ta osoba w ogóle interesuje się polepszeniem formy, czy może przychodzi po prostu na siłownię do trenera, czy trenuje z planem treningowym po to, żeby forma się nie pogorszyła. Jeśli jesteście trenerami początkującymi bądź nie, na pewno to widzicie, że niektórzy po prostu chodzą na siłownię z tego względu, żeby nie było lepiej, tylko żeby nie było gorzej. I to też trzeba zaakceptować i nie zawsze to musi być taki cel, że tak jak u nas trenerów, że chcemy mieć super siłę, być docięci jak najwięksi, jeszcze wystartować w Hyroxie i mieć super, super tutaj performance, regenerację i tak dalej, tylko niektórzy mają po prostu cele takie zwyczajne, przyziemne.
3. Ograniczenia i przeciwwskazania, czyli czy trenujący ma jakieś bóle w określonych segmentach ciała, nie wiem, plecy, kolana, obręcz barkowa, szyja i tak dalej. Czy to daje ograniczenia w treningu? Czy są jakieś przebyte kontuzje, które na przykład podopieczny nie zrehabilitował? To też wszystko musimy sobie ująć w treningu albo za pomocą odpowiedniego wariantu ćwiczenia, chociażby odpowiedniego wariantu, dajmy na to, wyciskania nad głowę, odpowiedniego wariantu jakiegoś ściągania drążka, czy linki i tak dalej, czy odpowiedniego wariantu przysiadu wykroku, to wszystko będzie warunkowało to, jakie klient ma ograniczenia, jakie ma przeciwwskazania, czy coś go boli, czy nie. I to potem musimy sobie też oczywiście wszystko w treningu rozpatrzyć. No i czwarty punkt, preferencja. To też jest bardzo ważna, bardzo ważna rzecz, o której teraz w ogóle ludzie, którzy mówią o tym, jak planować trening, jak dobierać ćwiczenia i tak dalej, którzy o tym zapominają, no bo jakie w ogóle trenujący ćwiczenia lubi? Czy woli trenować w seriach w takim klasycznym ujęciu, że seria, przerwa, seria, przerwa, czy woli, jak się coś więcej dzieje w treningu? Wiecie, chodzi mi po prostu o to, że musi być z tego fun, musi być zabawa, nie może być tak, że my po prostu idziemy według Biblii optymalności tylko jedną drogą, najkrótszą i nie mamy żadnego fanu z treningu. Trening to ma być przede wszystkim fun, ma być zabawa, ma być przyjemność z podejmowanych działań, z procesu. Ok, zróbmy sobie krótką charakterystykę naszego trenującego. Ja będę tutaj myślał o mojej klientce Oli. I słuchajcie, ogólnie ja ten trening też, to jest w ogóle bardzo fajny schemat dla osób początkujących. Ja to implementowałem nie tylko u Oli, ale też ostatnio u 6 moich klientek i naprawdę fajne efekty takie planowanie przynosi. Mamy trenującego. Jest to kobieta, celem jest osiągnięcie sportowej ponadprzeciętnej sylwetki, takiej, żeby się po prostu na siłowni wyróżniała. Przedział wiekowy 20-30, możliwości treningowe między 4 a 6 razy w tygodniu. Da radę zrobić trening albo coś. Dostępny sprzęt to pełna siłownia, brak ograniczeń zdrowotnych. Mamy tutaj wyróżnione jakieś ulubione ćwiczenia. Pracuje Ola w nieregularnych porach, czyli tutaj fajnie jakby dało się zrobić trening dzień po dniu, czasem nawet 3 treningi, więc to też sobie uwzględnimy w planie. W planie będziemy stosować schemat upper-lower, czyli na jednej jednostce treningowej będzie trenowana góra ciała, na drugiej dół ciała. Celem takim technicznym, nadrzędnym jest oczywiście budowanie wytrzymałości mięśni, bo to jest pierwszy etap dla osoby, która wcześniej jeszcze mocno na obciążeniach nie pracowała. Najpierw wytrzymałość, później hipertrofia mięśni, a na końcu siła, jeśli siła nas w ogóle interesuje. Jak często? Częstotliwość treningu będzie 4 razy w tygodniu. Intensywność, czyli jakie obciążenia. Będziemy sobie tutaj pracować na obciążeniach rzędu 40 do 70% ciężaru maksymalnego.
No i zobaczcie, że mamy sobie pierwszą jednostkę treningową, która obejmuje ćwiczenia górnej części ciała. Mamy jako pierwszy aktywny zwis na drążku, świetne narzędzie do tego, żeby wzmacniać nasz chwyt oraz wzmacniać mięśnie naszej obręczy barkowej. To ćwiczenie w ogóle też nas świetnie przygotuje na kolejne etapy treningu. Robimy sobie dwie seryjki, 30-45 sekund, jeśli to jest niemożliwe, to robimy tyle, ile możemy i staramy się z treningu na trening do tej 30 dobić. Następne ćwiczenia. Wiosłowanie na wyciągu poziomym oraz lat pull down, dwa kolejne ćwiczenia. Mamy tutaj część, która angażuje bardzo mocno nasze mięśnie grzbietu. Następnym ćwiczeniem jest tutaj jakiś push, jakieś pchanie, czyli mamy floor press. I następnym ćwiczeniem floor press z tego względu, że jest to w miarę prosty ruch, jesteśmy tam w stanie bardzo fajnie skupić się na aspektach technicznych, zakres ruchu jest nieco skrócony, więc ja zawsze to na początku implementuję. Piąte ćwiczenie, rozpiętki z prostymi ramionami na maszynie. Ja dałem tę wersję, ale równie z powodzeniem możemy stosować rozpiętki na ławce płaskiej, rozpiętki na ławce skośnej z głową w górę. To, co Wy macie na siłce lub to, czego chcecie użyć. Dalej, trap free raises, to jest takie ćwiczenie właśnie dla mięśni czworobocznych grzbietu. Mamy tutaj bardzo fajnie zaangażowane czworoboczne oczywiście podczas drugiego i trzeciego ćwiczenia, ale jeśli chodzi o taką pracę stabilizacyjną, pracę głęboką, fajnie jeśli użyjemy też tych mięśni trochę w innej płaszczyźnie. I tutaj to ćwiczenie szóste właśnie do tego nam służy. Następne ćwiczenia 7, 8 mamy uginanie na biceps, mamy wyciskanie francuskie z hantelkami na triceps i dziewiąte stabilizacyjne ćwiczenie, czyli mamy martwy robak. Ja tutaj akurat martwego robaka ująłem w przedziale czasowym 45-60 sekund na serię. Można to też zrobić na powtórzenia oczywiście. Mamy sobie tutaj w każdym ćwiczeniu, jak widzicie, przedział powtórzeń 15-20, z tego względu, że 15-20 to jest idealny przedział powtórzeń do budowania wytrzymałości mięśniowej. Tak jak słyszycie pewnie w necie, że 8-10 powtórzeń to jest hipertrofia, że tam w okolicach 3 powtórzeń, jednego powtórzenia, czy tam maks 5 powtórzeń to jest na siłę. Tak samo tutaj w etapie budowania wytrzymałości mięśniowej stosujemy taki wysoki przedział, nie za długą przerwę. Ja, jeśli chodzi o tempo, praktycznie wszędzie daję 2, 1, 2, 1, x1, czyli tutaj opuszczamy sobie ciężar w miarę wolno, minimalna pauza i jak najszybsze podniesienie do góry. Oczywiście wszystko pod stałą kontrolą, pod napięciem mięśniowym. RIR, jak widzicie, RIR to jest w ogóle skala intensywności, czyli tutaj to oznacza dosłownie reps in reserve, to jest od tego skrót, co w tłumaczeniu na polski oznacza powtórzenia w zapasie. I my chcemy tutaj tak dobrać obciążenia, RIR nam mówi, jaki mamy ciężar wręcz, czyli chcemy tak dobrać obciążenia, aby po takiej zakończonej serii na 15 czy tam 20 powtórzeń zrobić tak, że Jeszcze mamy siłę wykonać tam z 3-4 powtórzenia. To jest minimalny RIR. Nie schodziłbym poniżej tego, nie robił do odciny na tym etapie, tylko skupił się na technice i na pracowaniu w tych zakresach, w pełnych zakresach ruchu oraz w tych zakresach powtórzeń. I tutaj na przykład do bicepsa i do tricepsa RIR-u nie dopisałem, z tego względu, że zapomniałem, ale też stosujemy RIR 3. Natomiast w martwym robaku oraz w aktywnym zwisie na drążku nie stosujemy RIR-u z tego względu, że nie są to ćwiczenia, w których dochodzimy do upadku mięśniowego oraz nie stosujemy w nich obciążenia zewnętrznego. Dlatego nie ma tutaj skali, jak dobrać ciężar, bo tego ciężaru nie dobieramy. Tutaj jeszcze warto wspomnieć, jeśli mamy przedział 15 a 20, na przykład mamy sobie ćwiczenie floor press, pracujemy sobie na hantelkach o wadze 7 kg i jesteśmy w stanie zrobić 15 ruchów, to robimy sobie powiedzmy na pierwszym treningu, jeśli ty robisz tym planem, będziesz działać albo będzie działał twój klient na treningu personalnym, bo jesteś trenerem, to jeśli na przykład na siódemkach jesteśmy w stanie zrobić 15 powtórzeń, 3 serie, no to na kolejnym treningu spróbujmy tymi siódemkami zrobić tam, nie wiem, po 17, może 20. Jeśli uda Ci się zrobić, będąc na tym etapie budowania wytrzymałości, jeśli uda Ci się zrobić już 20 powtórzeń, wszystkie 3 serie, zwiększ sobie hantelki o oczko i znowu wróć do 15 powtórzeń i potem spróbuj znowu otrzeć się o te 20 powtórzeń. Jak zrobisz 20, zwiększenie ciężaru, redukcja do tego dolnego zakresu i tak sobie lecisz. Co? Lećmy sobie z kolejną jednostką treningową. Jednostka druga, czyli dół ciała, mamy tutaj couch stretch. Ja od tego zaczynam i tutaj praktycznie w każdym treningu dołu u podopiecznych implementuję to rozciąganie. Z tegoż to względu, że ono świetnym jest narzędziem do tego, aby poprawić zakres pracy biodra, że jest świetnym narzędziem do tego, aby utrzymać nasze plecy w zdrowiu. A teraz każdy ma problemy z tym, że te nasze czwóry są za bardzo przypięte, dlatego sobie to zawsze wrzucamy. Statyczne rozciąganie, jedna seria 90 sekund, rozciągamy czworogłowę. Są tutaj takie przekonania i się mówi o tym, że rozciąganie statyczne przed treningiem szkodzi i ogranicza performance treningowy, bla, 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 bla. Ale zastanówcie się albo pokopcie trochę głębiej i zastanówcie się, komu tak naprawdę przeszkadza rozciąganie statyczne przed treningiem. Czy to będzie właśnie taka osoba, która zaczyna siłownię, buduje, jest w fazie budowania wytrzymałości mięśniowej i pracuje sobie na niskich obciążeniach w takim przedziale 15-20, czy szkodzi sportowcowi, który podchodzi pod one rep max albo pod jakąś taką serię na dużych obciążeniach, która obejmuje na przykład 5 powtórzeń. Moim zdaniem to jest oczywiście pytanie retoryczne, I będzie to rozciąganie statyczne przeszkadzało, ale jeśli będziemy stosować naprawdę dużo obciążenia i będzie nam zależało na podniesieniu ciężaru i na osiągnięciu naprawdę mocnego wyniku. Jeśli pracujemy sobie w przedziałach 15-20 albo powiedzmy rozciągniemy się statycznie, a potem jeszcze będziemy robić jakieś ćwiczenia rozgrzewkowe, serie wstępne i tak dalej, to możemy być całkowicie spokojni. Dlatego jeśli potrzeba, rozciągamy przed treningiem. I pod pozycją numer 2, jak widzicie, mamy wznosy na maszynie Booty Builder. Jest to nic innego jak hip thrusty po prostu przy użyciu maszyny. Ja na siłowni taką maszynę mam i bardzo chwalę sobie z niej korzystanie. Tak samo mamy RIR 3, przedział powtórzeń jest taki sam. Dalej mamy sobie przysiad goblet, już na nieco większym RIRze, czyli mniejszym obciążeniu, po to, aby tutaj dać większy zapas trenującemu, po to, aby bardzo dokładnie zrobił ten ruch. Przysiady wbrew pozorom nie są wcale takimi łatwymi ćwiczeniami, takim łatwym ćwiczeniem i tym bardziej, że przysiad goblet będzie nas ograniczał bardzo mocno, jeśli chodzi o stabilizację górnej części ciała. Nie wyobrażam sobie, żeby ktoś robił na RIR 3, RIR 2, RIR 1 przysiady z trzymanym tutaj ciężarem. Oczywiście da się, ale limiterem nie będą oczywiście nasze nogi, pośladki i tak dalej, tylko ręce, więc chcemy, żeby ktoś to zrobił dokładnie, w fajnym zakresie, a nie kaleczył od samego początku, żeby RIR się zgadzał. Z tego RIR-u też będą efekty. Dalej mamy step up w wersji tutaj, jak widzicie, na pośladek. RIR tak samo 3. Na początku to wygląda tak, że pewnie to będzie w ogóle traktowane bez obciążenia i potem dopiero z czasem obciążenie będzie dodawane w formie jakiejś sztangielki. 15 na nogę, martwy ciąg rumuński ze sztangą. Tutaj akurat wyznaję podobną zasadę jak w przysiadzie, że dajmy większy RIR, trochę mniejsze obciążenie, ale żeby ta osoba nad tym dobrze popracowała, żeby ten zakres, żeby ten ruch był jakościowy i zakres ruchu był pełny, bez kaleczenia. Swiss ball leg curl, tutaj takie uginania na dwugłowę na piłce, dwie serie uzupełniające 15 powtórzeń na piłce szwajcarskiej, dlatego nie ma też RIR-u, nie stosujemy obciążenia. Odwodzenie nóg z uniesionymi biodrami na maszynie. Ja tutaj daję taki wysoki zakres 25-30, tutaj bardziej podchodzę do tego ćwiczenia tak, oczywiście udzielam takich instrukcji indywidualnie podopiecznej, podopiecznemu, żeby to ćwiczenie zrobić bardziej na czucie mięśniowe, na pompę i tak dalej, a nie traktować tego ćwiczenia jako ładowanie do upadku mięśniowego. I tutaj to ćwiczenie, po pierwsze, na tym etapie, jeśli wracamy po przerwie lub jeśli jesteśmy początkującymi, da nam efekty, fajne efekty, bo też nam ta głównie góra pośladka będzie tutaj pracowała, bo będziemy działać na zgiętym biodrze, ale też fajnie nam otworzy biodra i przygotuje ich pozycję na dalsze, trudniejsze ćwiczenia, właśnie jakieś przysiady z większym obciążeniem, czy na przykład jakiś martwy ciąg sumo, jeśli byśmy chcieli taki zaimplementować.
I co? Dalej 8-9 to jest brzuch, unoszenie kolan w podporze na poręczach. Tutaj mamy atak na brzuch od strony właśnie tego przyczepu przy biodrach. I tutaj dziewiątka to jest spięcia na boso, akurat takie wybrałem 3 serie max i tutaj od drugiej strony atakujemy ten brzuch i tak to mniej więcej wygląda. I co? Przechodząc sobie dalej, po 4-5 tygodniach takich działań, jak tutaj widzicie, na przedziałach 15-20 powtórzeń, zobaczcie, co ja robię tutaj z tym planem treningowym. Ja nie zmieniam praktycznie w ogóle ćwiczeń, chyba że istnieją jakieś tam faktycznie ku temu powody, ale ja zmieniam, po prostu robię taki gradient zakresu powtórzeń oraz oczywiście obciążeń i robię coś takiego, że zmniejszam zakres powtórzeń powiedzmy na 12-15. To się wiąże oczywiście, RIR się nie zmienia, czyli nadal musimy trzymać 3 powtórzenia od upadku mięśniowego, co daje nam jasny wniosek, że musimy po prostu zwiększyć obciążenia, ale pracować na trochę mniejszym zakresie powtórzeń w serii. I po około 4-5 tygodniach robimy sobie taki zabieg i możemy pracować potem kolejne 4-5 tygodni, aż nasze ciało przyzwyczai się po prostu do większych obciążeń. I potem według tego wzoru, jak tutaj widzisz, co ja właśnie robię na nagraniu, to możesz równie dobrze przeprowadzić kolejną fazę, czyli zmniejszenie potem po 4-5 tygodniach jeszcze powtórzeń, powiedzmy na zakresy między 8 a 12 w wybranych ćwiczeniach. Więc taką strategią możesz sobie fajnie przepracować plan treningowy od samego początku, nie zmieniając nie wiadomo czego i tak naprawdę 3 miesiące na pracę nad tego typu strategii to wcale nie jest dużo, to minie po prostu tak, a mięśnie będą po prostu świetnie przygotowane na dalszą ciężką pracę. Oczywiście są ćwiczenia, w których nie zmieniamy tam zakresu na 8-12, jak na przykład zgięcia na piłce, czy powiedzmy rozpiętki i tak dalej. Tam nie robimy 8 ruchów, ale można sobie taką strategię zastosować. Pamiętajmy też o jednej bardzo ważnej rzeczy, o której nikt nie mówi w internecie, mianowicie to, że jeśli ktoś zaczyna treningi bądź wraca po przerwie, to ta osoba na przykład nie jest od razu gotowa, żeby działać na dużych obciążeniach, więc potraktujcie też tą pierwszą fazę, zanim w ogóle zaczniecie dobierać obciążenia pod reps in reserve, pod RIR i tak dalej. Pamiętajcie o tym, że wy też musicie przepracować sobie tydzień bądź dwa i dać sobie czas na taką fazę adaptacji i nauczyć się przede wszystkim technicznie wykonywać te ćwiczenia, a nie od razu rzucać się na nie wiadomo jakie obciążenia. Musicie po prostu zrobić ten ruch jakościowo, bo tak naprawdę pamiętajcie, że wszystkie te zagadnienia teoretyczne, to planowanie treningu i to, jakie ćwiczenia wybierzecie, jest nic nie warte, jeśli wy będziecie powiedzmy wykonywać te ćwiczenia w zły sposób. Dlatego co? Pamiętajcie o tej fazie adaptacji. Zróbcie sobie, jeśli potrzeba, 1-2 tygodnie na początku takie zapoznawcze i dopiero później stosujemy sobie 4-5 tygodni zakres 15-20 powtórzeń, później 4-5 tygodni zakres 12-15 powtórzeń i potem 4-5 tygodni zakres 8-12. No i słuchajcie, dziękuję Wam za uwagę. To byłoby tyle, jeśli chodzi o mój debiut tutaj na YouTube, jeśli chodzi o pokazywanie planowania treningowego. Będę pokazywał oczywiście plany w ujęciu innych celów, takich jak na przykład, nie wiem, priorytetyzacja, czy na przykład pod kątem treningu pośladków, pod kątem treningu, dajmy na to, góry ciała, pleców i tak dalej. Chciałbym na pewno kilka takich odcinków wypuścić. Zajrzyjcie na moje social media, tutaj podałem akurat RLA Academy, ale jeśli chcecie, w opisie też jest link do mojego prywatnego profilu, tam też jest ciekawy content. Tutaj się dzielimy taką wiedzą typowo merytoryczną, zaglądajcie. Mam nadzieję, że ten odcinek się Wam spodobał i liczę też na to, że w komentarzach zarzucicie jakieś tematy na temat tego, co chcielibyście usłyszeć w kolejnych odcinkach. Jeśli na przykład chcielibyście, żebym pokazał, jak planuję trening w ujęciu pod jakiś określony cel. Jeśli chcecie jakiś odcinek poświęcony na temat budowania masy mięśniowej czy redukcji, takie odcinki już są, ale oczywiście to jest zawsze gorący temat, więc warto o tym nagrywać. To oczywiście nie ma żadnego problemu. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie, dajcie znać, czy macie jakieś pytania i o czym ma być następny odcinek. Nie zapomnijcie też o tym, żeby zostawić nam polubienie, jeśli to się podobało, i oczywiście subskrypcję, bo Was to zbyt dużo czasu nie kosztuje, a nam to naprawdę może bardzo, bardzo pomóc. Dziękuję Ci za Twoją uwagę. Wiktor, Real Life Academy. Siemanko.